Stadion w Limassol, a w zasadzie przedmieścia tego miasta. Przed nami mecz rewanżowy, trzecia runda kwalifikacyjna Champions League. Mistrzowie Cypru, Aris Limassol kontra mistrzowie Polski, Raków Częstochowa. Dobry wieczór mówią Mateusz Borek.
Marcin Żewłakow. Obrońca w dziewięćdziesięciu procentach skupiony na, na defensywie, dziesięć procent ofensywy. Po lewej stronie Karzu, on będzie naganiał akcję.
Stępiński, pierwsze potężne uderzenie polskiego napastnika z dystansu. Przygotowali sobie błyskawicznie tę pozycję do oddania strzału gospodarzy. Widzimy wygrany pojedynek z Piaseckim, potem wyłożenie do Stępińskiego, ale nie trafia. A rzut tym razem próbuje inaczej Stępiński. Mocne uderzenie Musondy Mayambela. Nie ma bramki. Ależ to była groźna sytuacja. Przygotowali to świetnie. Widać wytrenowanie tego stałego fragmentu. Musonda.
Metry.
Jeszcze Brown do Karzu. Blisko Tudor. Brown. Ambitnie Cebula, ale musi uważać. Ma kartkę. Brown na Mayambele. Stępiński! Błyskawicznie, z powietrza, bez zastanowienia Mariusz.
Drugi raz mamy odrobinę szczęścia ze strony i atakować przestrzenie. Zmuszony w pierwszej połowie ustawieniem i niską obroną Rakowa do dośrodkowań i do oddawania strzałów poprzez ten element, czy poprzez zebranie drugiej piłki. Zobaczymy, czy wejście Babiki troszkę to odmieni i Arisowi ułatwi dojście do bramki.
Jest Jean Carlos Piasecki, Musonda, może to jest ta sytuacja. Piasecki, Piasecki jeszcze czeka. Piasecki broni Wana. Jeszcze nie koniec, Koczergin, Cebula. Wypad Rakowa. Mieli swoją piłkę, mieli swoją szansę w meczu. Na objęcie prowadzenia faulowany Rakowica. Fran Tudor, czterdziesta dziewiąta. Tudor! Gol! Gol Rakowa! To się wydarzyło! To jest prawda! czterdziesta dziewiąta minuta, nie może uwierzyć Wana! A Raków świętuje, a Raków ma gola! A Raków jest teraz w naprawdę pięknej sytuacji. Piasecki, pole karne, Piasecki! Arbiter pokazuje, gramy dalej. Chyba jeszcze tam podniesiona chorągiewka, zasygnalizowany spalony.
Tutaj za szybko szukał tego położenia się w polu karnym tutaj. Być może doszło do, do lekkiego kopnięcia.
Bengtson, Bengtson! Potężne uderzenie, to jest charakterystyczne, to zejście do prawej nogi, złamanie tak zwane. Osiem bramek, pięć asyst w poprzednim sezonie. Dwa gole już w tych rozgrywkach.
Doskonałe podanie.
Teraz kapitalnie do Koczergina, Berggren, Koczergin, Koczergin! Taka była troszkę nerwowość.
Koczergin do Cebuli. Cebula, Cebula, pole karne. Gracze Rakowa są przekonani, że był faul. Wszyscy rozłożyli ręce. Już tutaj jest jakaś uwaga w kierunku arbitra technicznego. Mayambela. Mayambela, Kovačević. No teraz w ogóle jakaś dziwna sytuacja, bo gracze Rakowa dyskutują z sędzią. Tymczasem zaczęli już grać zawodnicy Arisu. Kowa... Jeszcze przekazanie w boczny sektor boiska i jeszcze raz Sorescu. Wybita piłka przez Jago.
Ale wreszcie zespół Rakowa zbiera drugie piłki, odbite piłki. Tutaj też wydaje mi się, że piłkarze Arisu
Koczergin, Zwoliński, Zwoliński, Wana broni! Montnor.
tworząc przewagę liczebną.
Dobra interwencja Tudora, wciąż jednak w polu karnym Spoljaric. Nie dać im tlenu! Kowacze. Uderzenie Musundy, bardzo groźne. Jest Struski, znowu Vladan, pilnujący tego bliższego Karzu. Uroszewicz, Spoljaric, teraz Kovačević po raz kolejny broni uderzenie Mayambeli. Jeszcze dobitka Kaszu.
Taki rzeczywiście Kovačević pracuje na najwyższą notę.
Cofnięty cały zespół Rakowa, już nawet nie tyle we własne pole karne, co praktycznie wszyscy stoją we własnym polu bramkowym. Jest tam przepychanka, trwa walka o pozycję. Sygnalizują tutaj zagranie ręką. Szpilewski, arbiter nakazuje jednak wykonanie kolejnego rzutu rożnego. Natomiast no, wiemy, to spotkanie w następnym tygodniu. To pierwsze w czwartej rundzie kwalifikacyjnej. Odbędzie się w Sosnowcu. Jeszcze jedna groźna sytuacja. Zawodnicy Arisu. Czeka jeszcze ławka. To jest koniec, to jest ostatni gwizdek. Mają to, wydarli, tak jak mówiliśmy. Witamy z cypryjskiego piekła, ale ta druga połowa perfekcyjna w wykonaniu Rakowa Częstochowa. Przepiękna bramka Frana Tudora.